Siema, dzisiaj znowu jesteśmy łowisko Pacyfik. Trochę późno zacząłem nagrywanie, zdążyliśmy już zostawić po wędce jednej, tu Mikołaj, tutaj ja. Yy, tam jest nowy, nowy kolega, który z nami jeździ na ryby, Kuba, on łowi na spławik. Yy, my tutaj założyliśmy dwie wędki. Yy, za chwilę będę zaczął moją drugą wędkę. No i co? Dzisiaj znowu polujemy na jesiotra, zobaczymy, czy się uda. Yy, zanęta karaślin, bo na to bierze wszystko. Do tego potem będzie pelet halibut. Yy, No i co, zobaczymy. Było jakieś dygnięcie na wędce, ale nie wiem, czy to branie, czy to wiatr, bo wiatr też dzisiaj spory. Nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie. Mam nadzieję, że tak. No i jak coś będzie, jakieś newsy, to wam będę pokazywał. Dobra, słuchajcie, trzy wędki zarzucone. Tutaj na kulkę żółtego ringera, tutaj na kukurydzę, tam również na kukurydzę. Mikołaj tutaj łowi na spinning, Kuba tam łowi yy, na spławik. Tam ostatnio złapaliśmy parę pstrągów, może dzisiaj też się coś uda złapać. Yy, no co, tutaj tylko czasami pika, ale to raczej przez wiatr. No jak jakieś będzie branie, to wam postaram się pokazać. Spinningista. Jest pierwsza ryba dzisiaj. Pierwsza ryba Kuby. Ojeju, ale ucieka. Weź potrzymaj wędkę do góry, trzymaj. Taki ładny pstrąg. Brawo Kuba. Tęczowy. Dobra, teraz za chwilę będziemy go odhaczać. No słuchajcie, pstrąg wypuszczony. Trochę głęboko połknął, ale udało nam się go uratować. Yy, został wypuszczony, no i co? Yy, teraz Mikołaj tu na spinning, wędki na grunt zarzucone, czekamy dalej. Dobra, trzy wędki na grunt zarzucone, dwie na spławik. Czekamy, jak coś będzie, to wam pokażę. Mam nadzieję, że coś będzie, bo na razie średnio się zapowiada, tylko jeden pstrąg. No słuchajcie, była rybka fajna w miarę. Nie było czuć brania, zapięła się chyba podczas, podczas holowania i niestety zerwała przypon. Już mój ostatni przypon z gumką do kulki, więc będę musiał łowić na przypon z, hak z hakiem. Zobaczcie, bo te przypony są strasznie słabe niestety i one szybko pękają. Jak jest jakaś większa ryba, to pękają, więc będę musiał zmienić na jakiś inny. No ja mam nadzieję, że coś jeszcze weźmie, no. Na razie tylko jeden pstrąg. No i wypuszczamy karasia. Rakiem właściciela. O nie, nie dobra. Dobra.
O, dobra, poszedł. Pierwsza dzisiaj rybka moja. Zobacz. Dobra. Ma też branie Mikołaj. Ja będę podbierał.
Dzisiaj ma każdy po jednej.
Albo... Dobra, trzymaj, trzymaj, Kuba, nagrywaj.
Zerwała się? Nie.
Nie jest.
Zerwała się.
Zerwała się? Może jeszcze jest. Czy nie czujesz?
Zerwała się. Urwała, no.
No ale była rybka. No trudno, czekamy na następną. Słuchajcie, jakoś na tym stawie nic się nie dzieje. Poszliśmy sobie tutaj na mały stawik połapać pstrągi. Może coś jeszcze wpadnie. Zobaczymy. Mikołaj na spinning, ja z Kubą na spławik. Czekamy. Jest rybka kolejna u Kuby. Jest to pewnie znowu pstrąg.
Ten, ten sam. Oj, chuj.
Nie ma? A, już nie ma. Był pstrąg. One często się wypinają. No słuchajcie, jest szczupak na spławik, na czerwonego robaka. Dobra, będziemy go za chwilę wypuszczać. No słuchajcie, jeszcze wtedy, kiedy ja miałem tego szczupaka, wyjmowałem mu e, tam haczyk z buzi. Mikołaj wtedy brania tutaj na tą wędkę i to był karaś. Ale malutki, więc nie było co pokazywać. Wszystkie stawy zarzucone. Dzisiaj na grunt słabo, praktycznie nic nie bierze. Ale nadal wierzę, nadal wierzę, coś weźmie. Mam nadzieję, że jakiś karpik ładny, chociaż albo jesiotr. Byłoby fajnie. Wędki były przerzucone już kilka razy. Gruntówki. Spławik teraz jest tutaj. O, tam pan ma rybę. Cały czas tam pan ma ryby. Już chyba siedem jesiotrów wyjął. My tutaj dalej łowimy na grunt. Mam nadzieję, że coś jeszcze wpadnie. Chłopaki tam próbują. Na razie praktycznie nic nie mamy. Tylko kilka karasi. No, jeden szczupak, jeden pstrąg. Żadnej większej ryby nie było, niestety. Ale zostajemy jeszcze przez jakieś półtorej godziny, więc mam nadzieję, że może jakaś jedna rybka wpadnie. Kolejny karaś złapany przez Mikołaja.
Do kolekcji.
Do kolekcji, już trzeci. Ale no co, wypiął się przy brzegu, więc nie wiem nawet jak go wam pokazać. Mam nadzieję, że coś jeszcze się złapie. No i co, polujemy dalej. No słuchajcie, minęło sporo czasu, my nadal nic. Dzisiaj nie ma jakichś większych brań. E, jedyne co teraz no, zarzuciłem, przerzuciłem sobie jeszcze raz tą wędkę, tylko teraz nie założyłem tutaj kukurydzy, tylko założyłem tutaj e, pop-upa o smaku wanilii. Tutaj jest ringer z żółty, za chwilę będę tą wędkę i tak przerzucał. Albo w sumie zostawię, niech jeszcze będzie. No i co tam dalej chłopaki łapią, też nic tam nie ma. Mam nadzieję, że jeszcze coś wpadnie. Mam dużą nadzieję, że coś jeszcze wpadnie, bo na razie dzisiaj słabo.
Ja pierdolę.
Dobra, jesteśmy teraz w drugim stawie, łowimy na spławik, bo na grunt nic nie bierze, nawet brań nie ma.
Ty, gdzie ten spławik?
Jest spławik, ale coś tam dyga. Może za chwilę będzie branie. Ciekawe, ciekawe. Na razie też tutaj na spławik tylko jakieś brania są, ale takiego większego nie ma. Więc ryb za dużo dzisiaj nie złapaliśmy, ale Kuba ma teraz branie. Czy dobrze zatnie? Czekaj, zacinaj, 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 no.
O, no.
Jest?
Ma, bo to...
Dobra, jest rybka Kuby.
Okonek. Na sto procent.
Tak?
Okonek, na pewno będzie okonek.
Zobaczymy.
Chyba.
Uuu, pstrąg, czy nie?
Nie, kaga.
Karaś? Czekajcie. Czekaj.
Da, może się kagać.
<coughs> Czekaj, odbiorę. Dobra. Żeby Kuba nie stracił. Dobra, mamy. Nie.
No i...
Dobra. Mamy karasia, za chwilę wam go pokażę, jaki piękny. No, udało mi się złapać taką płotkę śliczną, malutką. Smykaj do wody. O. Piękny pstrąg. Pokazany już wam na zdjęciach. Wypuszczamy gagatka. Płyń. O nie. Dobra. Wypuszczony. No ja właśnie po złapaniu pstrąga właśnie go wypuściłem. Chciałem zobaczyć, jak tam grunt. I na gruncie na razie nic nie dyga. Nic a nic nie dyga. Nie ma żadnego brania, niestety. Szkoda, no szkoda, bo chciałem jakieś większe ryby dzisiaj złapać. Choć ten pstrąg ładny. Nie powiem, że nie, bo ładny, sporawy. Zapomniałem go zważyć, ale myślę, że tak może z kilogram ważył. Więc naprawdę przyzwoity pstrąg. Dalej polujemy na jakieś małe rybki.
Czy nie miałem dwa okonie?
Mikołaj tam poszedł na sumy, co?
Dwa okonie miałem?
Nie. Miałeś pstrąga, dwa karasie i chyba tyle.
A ty nie okoń?
Nie. Ja no też miałem kilka rybek, macie wszystko na filmiku. Na grunt na razie nic nie bierze, czekam dalej. Teraz łowimy sobie na spławie jakieś małe rybki. No i fajne pstrągi. No i jest, proszę Państwa, kolejny pstrąg. Teraz będziemy go odhaczać i go wam pokażę. No, pstrąg wypuszczony. Czekam na kolejną rybkę. Już dziś chyba trzeci albo drugi pstrąg, w sumie nie wiem. Ale tutaj można fajnie nałapać ładnych pstrągów.
Ja nie wiem.
No słuchajcie, jest pierwsza ryba, za chwilę zobaczymy, co to.
Jaka pierwsza?
Walczy fajnie. Na grunt pierwsza.
O.
Mikołaj podbierak do ręki, żeby Kuba był kamerzystą.
No ja biorę podbierak.
Ale bardzo ładny.
Trzymaj, ty jesteś kamerzystą.
Nie, Kuba, ty nie umiesz podbierać.
Ja umiem podbierać.
No nie,
Zostaw to!
to
<laughs> To jest moje, nie, nie puszczę.
No weź.
Dobra.
Tu jest, tu, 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 tu po prawo.
Oby wam się zerwała.
Jesiotr.
Jesiu, ty...
Na to dzisiaj polowaliśmy, nie może się zerwać.
O, się zerwie zaraz. Patrz, chyba jak się wyciąga.
Tu, tu, tu jest, tu, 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 blisko, tu, tu, blisko, blisko mnie.
Gdzie? Walczy.
Blisko brzegu. Nie, tylko żeby się nie zerwał. Nie zahar.
Stawiam. Ale gigant.
Jak go nie weźmiesz, to... Nie. Dobra, masz, weź go. Dobra, nice. O, odep. Zerwał przypon. Czekaj, poczekaj, trzymaj go w górze, żeby nam, żeby nie był na ziemi.
Ale ładny.
Ładny, ładny.
Ciężki.
Dobra, skończ nagrywanie, za chwilę pokażę wam fotę.
No i jesiotr cztery i pół. Za chwilę będę zarzucą wędkę, teraz do Kuby, ma jakąś rybkę. I za chwilę, no zdjęcie w sumie już widzieliście. Zobaczymy, jaką teraz rybę ma Kuba. No i jest rybka Kuby, mały karaś.
Tak jest, szefie.
Dobra, jest ryba.
Coś dużego?
Piękna, bardzo duża. Chyba duży pstrąg.
Czyżby duży?
Tak, duży pstrąg.
Tak jest, ale duży.
O kurde, ominął. O, o. Mamy go. Kolesia. Duży pstrąg Jakuba. Za chwilę zrobimy, <laughs> zrobimy zdjęcia i wam pokażemy. osiemnasta dwadzieścia siedem. Dobra, ale zarzuć sobie jeszcze. No, Mikołaj jeszcze na spinning, Kuba jeszcze nie wiem, czy zarzuci, czy nie. Pstrąg od razu wypuściliśmy, bo się strasznie szarpał. Nie chcieliśmy go długo męczyć. No i co? Może jeszcze jakaś rybka wpadnie na farcie. A tak za chwilę będziemy się pakować. Tobie może nie, mi wpadnie. No słuchajcie, to już dzisiaj koniec naszej przygody wędkarskiej.
Aj, przykro mi.
Ale spełniliśmy nasze cele. W sensie mój cel, jesiotr. Mikołaja też się spełnił, ale niestety nie on złapał. Ale chodzi nam tutaj o szczupaka. Mikołaj zawsze spalał na szczupaka. Był dzisiaj szczupak, no niestety nie u Mikołaja, ale chociaż był, mogliśmy go zobaczyć. No i co, jeżeli wam się podobało, to lajkujcie, subujcie po więcej. Dzwoneczek też, żebyście nie przegapili następnych materiałów. No i co? Do następnego, siemanko.